Opowiemy wam trochę o derbach Wodzisławia Śląskiego, których notabene nigdy być nie powinno. Trochę inaczej, bo od tej medialnej strony, a po sobotnim meczu jest o czym opowiadać. W Wodzisławiu znów zapachniało Ekstraklasą. Inaczej, miało zapachnieć, ale nie zapachniało. Przede wszystkim organizacyjnie, ale po kolei. Zbiórka kibiców Odry Wodzisław zaplanowana była na godzinę przed meczem. Tam dowiedzieliśmy się, że na to spotkanie potrzebne są, uwaga, akredytacje dziennikarskie na szósty szczebel rozgrywkowy w Polsce. Zważywszy na fakt, że na poprzednie spotkania MKP można było wejść bez jakichkolwiek problemów, podając na bramie wejściowej tylko i wyłącznie magiczne słowo media, słysząc w zamian zapraszamy, budzi we mnie skrajne emocje. Żeby była jasność, nie mam nic przeciwko akredytacjom, ale jeżeli ktoś już planuje je wprowadzić, niech robi to z głową. Na stronie MKP nie było żadnej informacji na ten temat. Przed meczem dowiedziałem się, że powinienem zadzwonić do klubu i zapytać. Chociaż nie, najpierw usłyszałem, że informacja była podana.
Dzień dobry. Sport Śląskiego, tak jest. Dlaczego? Ale dlaczego? Jestem kolejny raz na meczu.
Też gość z pracy też kazali stanąć tam na parkingu.
Okręgówka, w Ekstraklasie było lepiej.
Problemy zaczęły się już na bramie wejściowej. Nie wpuszczono nas na stadion. Nie byliśmy jednak sami, bo podobny problem przeżywał także Tomasz Włoka, trener Odry Wodzisław. Odpuściliśmy temat parkingu, bo nie warto, szczególnie że na drodze stanęły kolejne przeszkody. Podchodzimy pod budynek klubowy, gdzie pytając o koszulki umożliwiające wejście na murawę usłyszeliśmy, że skoro nie mamy akredytacji, to nie wejdziemy. Poprosiłem pana nas obsługującego, aby pokazał mi, gdzie pojawiła się informacja o obowiązku akredytowania na to spotkanie. Odmówił, twierdząc, że to nie on jest od pokazywania. Informacji nie było ani na profilu facebookowym, ani na stronie klubowej MKP.
Gdzie była informacja o akredytacji?
Odejdź człowieku, odejdź człowieku, odejdź od człowieku ode mnie, no.
Gdzie była informacja o akredytacji? Nie odejdę!
Nie, ja ci nie ubliżam, więc ty też nie ubliżam.
Ja też panu nie ubliżam, ja panu stwierdzam fakt.
No.
Nie było informacji, a pan mi kłamie w żywe oczy, że była informacja. Więc o czym rozmawiamy?
Ja panu nic takiego nie powiedziałem.
Przed chwilą tak odpowiedział.
Mamy nagrane to.
Ja sobie nie życzę, żeby pani nagrywała.
A pan sobie może nie życzyć, ja mogę nagrywać.
A nie, wizerunku pani nie może nagrywać.
A może pana wizerunek zamarzę?
Tak?
Tak.
Nie może pani nie nagrywać, bo ja sobie nie życzę.
To proszę odejść od kamery.
Nigdy nie było problemu, żeby tutaj wejść.
Na pewno, że nie będzie problemu.
No nie ma problemu, tylko trzeba to
A gdzie chcesz wejść?
My chcemy wejść na murawę, nagrywać.
załatwić odpowiednio wcześniej.
Pan wyraźnie zmieszany kazał nam odejść, więc poprosiliśmy o przybycie Romana Zielińskiego, prezesa MKP, aby wyjaśnić całą sytuację. Jak się okazało, problemu nie będzie, szkoda tylko, że to takie mydlenie oczu, bo niby nie można, ale jednak można. I to by było na tyle. Rekompensatą dla mnie była dycha na plecach, ciężki numer, ale zawsze chciałem z takim grać. Wybaczyłem wszystkie nieporozumienia, zostawiając je w tyle. Udajemy się na murawę, więc tutaj mój komentarz jest już zbędny. Niech przemówi boisko i kibice, którzy świetnie dopingowali zespół przyjezdnych lub, jak to woli, przychodzących. Pamiętacie felieton na naszej stronie, gdzie pytaliśmy, która Odra Wodzisław jest tą prawdziwą? Wówczas obie krzyczały przed swoimi meczami, że mecz wygra Odra. W sobotę gospodarze, ku mojemu zaskoczeniu, krzyknęli Centrum. Nie do końca wiem, co to miało oznaczać. Jakaś sugestia? W każdym razie, jednym okrzykiem zapewne zdobyli sobie sprzymierzeńców wśród kibiców Odry Wodzisław. Warto wspomnieć, że właśnie ci kibice stanęli na wysokości zadania. Dopingowali swój zespół przez cały mecz, nie dając ekipie gospodarzy powodów, by ich nie polubić. Jedyną osobą, której tak naprawdę się oberwało, był Roman Zieliński, ale to akurat dziwić nie może, bo to właśnie osobę prezesa MKP kibice Odry najbardziej obwiniają za sytuację, jaka panuje w Wodzisławiu. O meczu wiele nie będzie, bo naszym zdaniem nie wynik był najważniejszy. Spotkanie pod kontrolą cały czas mieli gospodarze, nie wynikało z tego jednak zbyt wiele groźnego. Goście ograniczali się do kontrataków i gry długą piłką, z której również niewiele wynikało. Świetne zawody w barwach MKP rozegrał Marcin Malinowski, który pomimo tego, że jest już po 40, na boisku radzi sobie naprawdę rewelacyjnie. Jedyna bramka dla gospodarzy padła w 84 minucie, a sprytem w polu karnym wykazał się Artur Cichy. Zawodnik MKP po spotkaniu był wyraźnie zmieszany, bo grał w praktycznie każdym zespole Odry Wodzisław, począwszy od juniorów tego klubu.
My jako zawodnicy przychodzimy do klubu i staramy się grać jak najlepiej tam, gdzie gramy, a Ale na pewno dużo lepsze dla miasta byłoby, jeżeli te kluby by były połączone, nie? To by było zdecydowanie lepiej, bo według mnie Wodzisław zasługuje na dużo lepszy poziom niż <laughs> okręgówka i na pewno te miasto stać na to. Między innymi kiedyś Odra grała w Ekstraklasie, też byłem wychowankiem tu i pamiętam te czasy i tego trochę brakuje, że tak powiem.
Po spotkaniu, co oczywiste, czekaliśmy na Marcina Malinowskiego. To postać numer 1 tego meczu na boisku. Popularny Malina nie ukrywa, że obecna sytuacja, gdzie w Wodzisławiu są dwie Odry, musi zostać rozwiązana.
Dla mnie to jest chora sytuacja i myślę, że dla wszystkich kibiców, dla wszystkich ludzi, którzy chcą piłkę w Wodzisławiu, myślę, że najlepiej było, żeby w końcu znaleźć ten złoty środek i żeby była jedna Odra. I żeby gdzieś tam wszyscy ludzie skupiali się na tym jednym zespole, a wszyscy wiemy, jak to jest poukładane, że jakieś tam niesnaski, ci się nie lubią, tamci się nie lubią. Nie wiem, chora sytuacja. Myślę, że kibice na to zasługują. Zresztą dzisiejszy mecz to naprawdę sama przyjemność grać znowu przy takiej publiczności, to jest na pewno wielka rzecz.
Z ciekawostek, czekając na rozmowę z Marcinem na piętrze budynku ruszyli z remontem, choć w pierwszej chwili myśleliśmy, że to ustawka nieznoszących się działaczy MKP i APN-u. Problem polega na tym, że do ustawki dojść nie mogło, bo działaczy i zawodników APN-u w budynku klubowym już nie było. Ryzykujemy i zaglądamy na górę. Zainteresowały nas stuki, huki, trzaski i przekrzykiwanie jeden przez drugiego. Pani sprzątaczka ze strachu uciekła na dół. Wypadnięte drzwi i zdziwienie Romana Zielińskiego. Jak one mogły wypaść? Tak same? Niemożliwe. To idealny obrazek na zakończenie naszego materiału. Wodzisławska piłka już dawno wypadła z zawiasów, a na horyzoncie nie widać nikogo, kto mógłby je wstawić z powrotem. Tak, aby Odra wróciła tam, gdzie jej miejsce.